Cześć, z tej strony Dawid. Dzisiaj gramy w NPlaya. Yy, gram na mapie Timbertown. Yy, próbowałem... O, już tam są. Nie, to nie mogło się udać. Uwaga, kto wygra? Hmm, czemu nie przeładował? Zginie. O, i to w jakiej pozycji? <clears throat> Dobra, kolejna runda jest. Nie ma co płakać. Już był, ale nic nie zrobił. Spróbuję go zabić. Kto to? Aha. Przecież na dachu u siebie też tam kampią. No nie. Nic już nie wykombinuję, muszę biegnąć. Skąd? Pewnie zaraz zginę. Ale nie ma co marudzić. Wow! No nie, to nie mogło się udać, miałem tylko parę H P. Mm, mam tylko dwa dedy. Ten Jurkę Hakl znowu tam siedzi. Ciekawe, co ja będę robić. Dziwny. Może jego się po prostu nie da zabić. Nie. A, sam nie wiem. Ale widać, że czeka. Tam są ludzie. Ten tutaj pewnie zabije. I co? Aha, teraz już nie. Jest restarting. <coughs> Muszę się postarać. A ta miejscowa, no tak. Mogą. Jeśli będą mnie atakować. Okej, jestem na samym końcu mapy. Z powodzeniem mogę tutaj kilka killów.
Na razie nie widzę nikogo. Nie, on zginie. Ale i tak nie wiem, gdzie iść. Na razie nic nie ulepszałem, bo mnie na nic nie stać. Jeden gość został. Już zero. Jeśli mnie będzie stać, kupię laser. Najpierw, albo coś innego, jeżeli będę miał naprawdę dużo pieniędzy. Nie mam parę H P, mam sto procent. Mocny upadek. Gdyby tak mieć jeden H P, to by się zginęło. dwa tysiące siedemset. Hmm. Strasznie jasno. Ciekawe, czy tu przyjdą. No nie, jestem chyba tutaj całkiem sam. Zginął? Ja stąd idę.
Aha, nakłócają, co to nie będę chodził. Dostałem. On też dostał. Jestem w ich bazie. Tu na razie czysto. O, udało się. Dziewięć stówek. Okej, oberwał. O, ktoś był, ktoś mnie atakował. Ja. Ale przy tej maksymalnej grafice naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Bo mam grafikę na full i nagrywam. To jest bardzo mocne obciążenie na komputer. Aczkolwiek nie zacina mi się. A granie nie jest jakoś takie rewela-, rewelacyjne, ale F P S-ów trochę ucieka. O, o. Niestety kogoś zabili. No, strasznie jasno to jest. Strasznie to jest jasne. To jest denerwujące. Aha. Pomogę mu. O nie, już zginął. Ha, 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 ha.
Fuck! Fuck, nic nie zrobił mi. No teraz już tak. Kolejny. Ale mordą zaryłem. Zdaje mi się, że to przegramy. Albo remis będzie, ale bardziej obstawiam na przegraną, jeśli on gdzieś pójdzie. Korea. Ktoś tam jest. O, ma przechlapane, jeśli go zauważyli. Wow, zabił gościa. Hmm. A więc jak będzie? Remis czy wygrana? Remis czy wygrana? Tak, przeżył to. Super. Nie wiem, czy tam iść. Najwyżej luknę. Na razie nie ma. A teraz jest. Uciekam. Fuck. Wstałem. Stamtąd uciekam. Nie. Zginąłem. Jak słabo. Cztery dedy. A wcześniej byłem, kiedy nagrywałem, ale nie było głosu. Prawdopodobnie w komputerze coś było zepsute, bo podłączałem do komputera, a nie do, do yy, zmieniania głośności, bo mam takie pokrętło do, do głośników i tu właśnie przy tym głośniku podpiąłem i to działało. Jeszcze mam przy komputerze takie wejście, ale coś się tam stało i nie było nic słychać. O, spadł jak.
I kto wygra? Remis. Yeah. No to czasem dziwne jest, ale może być realistyczne, bo kiedy ktoś upada, jeszcze strzela. Trzyma spust. Mm, aha, sorry. Nie. Raczej tam będzie lepiej. Skoro oni idą tam, to ja też, bo nie będę się przecież narażał na niebezpieczeństwo. Aha, już mogą atakować. Na razie nie ma gościa, który tam skampił. dwa tysiące trzysta. To ulepsz, to ulepszone, to... Jeszcze tysiąc sto zostało. Nie, ja tu już wszystko ulepszyłem, co trzeba. Wszystko ma swoje plusy i minusy, każda, każde ulepszenie. Może będzie właśnie film o ulepszaniu broni w NPlay. Jeśli chcecie oczywiście. Więc napiszcie w komentarzu. Ile jest? Aha, my grywamy, my wygrywamy jedną rundą. Hmm. Aha. Fuck. Chcę zejść.
Gdzie, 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 gdzie? Strzelał do mnie. No nie. tysiąc sześćset. Ale ja tu mam wszystko kupione. A headshoty dla mnie są trudne. Snajperem nie jestem. Chyba że ulepszę sobie pistolet. Tym. Ale mam tylko siedem nabojów. Ale popatrzcie, jak się szybko biegnie. Mhm. Chyba niedługo kończę. No. Jeszcze to. A może nie. A dużo osób tu zostało. Hm. Wow. No, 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 nam dość dobrze idzie. Nikt jeszcze z nas nie zginął. Gdzie jest? Gdzie on w ogóle jest? Super. Kolejna runda. No dobra, to tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.